No cześć, witam Was w serii Viking Gotuje. Dzisiaj poziom trudności Turbodebil, czyli ogórki małosolne, więc cóż, zapraszam, nie gadamy więcej.
I see a sky with a rainy car, but I'm not running. I see a train moving on too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see.
I'll be right behind you, a hawk in the tree.
You look so beautiful today, and now the game is
Żeby zrobić ogórki małosolne, potrzebujemy kopru, czosnku, jedną główkę, chrzan, taki kawałek pokrojony w paski, sól, garnek, wodę w garnku, słoik, chleb i ogórki. Wpierw do słoja trochę czosnku i zawijamy jedną gałązkę kopru. Kuźwa, jedną ręką się trudno robi. No i teraz trzeba poukładać nasze ogórki.
I move at the speed of light, and this is something, something I wouldn't dare to think I would be doing. And you go round and round and round, keep your head up high.
I'll be right behind you like a drone in the sky.
You look so beautiful today, and now the game is changing. Just like a stranger trying to let you in.
Teraz rzecz bardzo ważna i istotna. Na każdy litr wody dodajemy kopiastą łyżkę soli.
I zostaje nam to tylko zalać i poczekać parę dni. Zalewamy ciepłą, niewrzącą wodą i czekamy, aż ta sól się w sumie rozpuści, nie? Dobra, ja użyłem do mojego przepisu 3 kg ogórków, całe nie weszły. Mam 3 litry wody z solą, kawałek gdzieś taki korzenia chrzanu, paczkę tam chyba czy było 4 czy 5 gałązek kopru, piętkę z chleba. Chleb jeszcze głowki czosnku. Chleb dajemy po to, żeby przyspieszyć proces fermentacji. Dacie jakiś dobry chleb, a nie ten tostowy taki biały, dobra? I będzie dobrze. Dzisiaj mija czwarty dzień zostania ogórków. Ja Wam powiem, że to już jest o dwa za daleko. Już po dwóch były dobre w tej temperaturze. Na dworze tam 30 stopni było w weekend, więc nie ma co narzekać. A cóż, ogórki wyglądają, to widzicie? A ja Wam powiem, że są takie jak lubię, czyli mocniej małosolne, czyli prawie ukiszone. I cóż, ja Wam polecam takie ogóreczki. Widzicie, tu to nie jest. I cóż, suby, lajki, mile widziane. Patronom dziękuję i zapraszam. I jak zwykle, nie kija wiecie gdzie i dystansu wiecie do czego. Na razie ludzie, hej.